Dzień dobry, nazywam się Jacek Badura, witam Państwa w salonie Renault Alcar w Olsztynie. Chciałbym przedstawić Państwu nowego Renault Captur, który jest większy od poprzednika o 11 cm oraz szerszy. Nowy Captur posiada 5 gwiazdek w niezależnych testach Euro NCAP. Posiada m.in. już w standardzie system rozpoznawania znaków, system utrzymywania na pasie ruchu oraz funkcję automatycznej hamowania z funkcją rozpoznawania pieszych i rowerzystów. Nowy Captur w standardzie posiada światła full LEDowe, co daje nam bardzo jasne światło podczas podróży nocnych. Jeżeli chodzi o samochód, możemy go personalizować dowolnie, wybierać kolory nadwozia w połączeniu z innymi kolorami dachu. Nowy Captur posiada możliwość wybierania felg. Możemy wybrać 17-calowe felgi oraz 18-calowe felgi. Renault Captur, który będzie testowany, posiada silnik 1.3 turbodoładowany w połączeniu z 7-stopniową automatyczną skrzynią biegów. Samochód testowany jest w wersji wyposażeniowej Intens. W przyszłości planowane są również silniki hybrydowe. Zapraszam do testu, który przeprowadzi dla nas Wojciech Jermakow, pilot rajdowy Hołowczyc Racing.
Jacek, wyjechaliśmy z salonu, przejechaliśmy sobie parę kilometrów na razie po obwodnicy. A jeździłem poprzednim Capturem w długie trasy, jeździliśmy sobie z całą ekipą chłopaków na rajdy. I już moje pierwsze wrażenie to jest takie, że z zewnątrz, <laughs> może dlatego, że taki sam kolor miał jak inne Captury, ale z zewnątrz ten samochód robi wrażenie bardzo podobnego do poprzedniego Captura. Bym powiedział, facelifting zrobili, tam lampy dodali, ale już jak się przejedzie parę kilometrów, to czuć i słychać, że to jest zupełnie inne auto chyba.
Dokładnie, no ten samochód jest przede wszystkim szerszy od poprzednika oraz większy.
Czyli to nie jest tak, że ta sama płyta i tylko zmieniamy detale, tylko to jest nowe auto.
No, nowy Captur, zupełnie nowy Captur, dokładnie.
Poszerzyli?
Poszerzyli tutaj około 2 cm, no i powiększyli około 11 cm.
Z wyciszeniem chyba też coś poprawili.
Zdecydowanie tak. Jeżeli chodzi o wyciszenie przy wyższych prędkościach jest dosyć znaczna różnica. Zresztą no wiesz, jak jeździłeś tak w poprzednich samochodzie.
My teraz jedziemy sobie autem w takiej wersji topowej, tak? Ono ma tutaj prawie wszystko, co można zamówić do Captura. Automat, 130 koni
Dokładnie tak, 130 koni, automat jest dwusprzęgłowy, skrzynia biegów jest siedmiostopniowa.
i wszystkie prawie bajery, jakie są teraz dostępne, które jeszcze ile? 10 lat temu to była tylko wyższa klasa, czyli wszystkie rzeczy związane z asystentem pasa, tak? Na co ja tu mogę sobie pozwolić, a on mnie skoryguje.
Dokładnie tak. Powiem Ci tak, spróbuj zjechać sobie troszeczkę na prawy pas, poczujesz w kierownicy drżenie oraz też będzie sygnał dźwiękowy. Słychać, czuć?
Mhm.
Dokładnie. To już jest w standardzie w tym samochodzie, ale możemy sobie jeszcze dobrać opcję, która nazywa się Easy Pilot i samochód by Ciebie korygował na pasie ruchu, czyli sam by kierownica by się skręcała, tak? Tak, żeby Cię utrzymać cały czas w pasie ruchu.
Z przodu on też nas będzie kontrolował, wie jak daleko mam do gościa z przodu, jak się w korku zagapię?
Dokładnie tak. Jak tutaj będziemy jechać, będzie jakiś samochód, to na liczniku będą Ci się pokazywały tutaj sekundy, tak? Ile masz do samochodu poprzedzającego.
A zahamuje, jak ja się zagapię w korku?
Również zahamuje, to już jest w standardzie.
No to mi się podoba. Okej, Jacek, bo jedziemy sobie no wersją bardzo, bardzo, bardzo topową. Automat 130 koni, mnóstwo bajerów, asystenty pasa. Jak przyjdę do salonu po najtańszego Captura, jakiego macie w cenniku, nowego. Powiem, proszę pana, z dołu cennika na nic mnie pan nie namówisz, żadne dodatki tu nie wchodzą w grę, to co ten Captur będzie miał? Goło i wesoło?
Słuchaj, nie, ponieważ jeżeli chodzi o Renault, Renault stawia nacisk na bezpieczeństwo. Captur dostał 5 gwiazdek w testach niezależnych, to już od podstawowej wersji masz system utrzymywania na pasie ruchu, co oznacza, że będzie Ciebie informował, jakbyś zjeżdżał, wibracje oraz dźwiękowo. Masz też funkcję rozpoznawania znaków drogowych w podstawie.
No bo on mi tu czyta i mówi.
Dokładnie tak, tak jak tutaj widzisz. Oraz
Czyli nie ma tego problemu, że jedziemy po trasie zabudowany czy niezabudowany.
tak, widzisz od razu ile.
Zabierają czy nie zabierają, chociaż teraz będą zabierać nawet w niezabudowanym.
A, no to.
Ale ważne, że czyta, ważne, że podpowiada. Czyli to wszystko jest od podstaw już.
To wszystko jest od podstaw, jak również tutaj, co widziałeś te sekundy na tym monitorze, to też już jest w standardzie, to jest system, który pozwoli Ci zahamować przed autem z przodu, gdybyś Ty się zagapił.
Mhm. Od podstawowej wersji jaki silnik jest? Ten tej z samego dołu?
To mamy litrowy silnik turbodoładowany 100 koni.
Okej. Jeździłem z tym silnikiem Capturem, a królem autostrady nie jest, królem spod świateł nie jest, ale daje radę. <laughs>
Poprzednik miał 0,9 i 90 koni.
A, to był mniejszy silnik, okej.
To był mniejszy silnik. Tutaj mamy już 100 koni, tak? Czyli będzie mocniejszy.
Dobra, wiesz co, Jacek, przepraszam, że to robię z testowym samochodem, no ale tego są testowe samochody. Załóżmy, że jestem gościem spod Olsztyna, który mieszka na osiedlu domków jednorodzinnych i wie, że tej drogi to mu wójt nie zrobi ani w tym roku, ani w przyszłym roku, ani za 5 lat ten drugi wójt, co ma wygrać wybory, to też mu tej drogi nie zrobi. Wjeżdżamy?
Wjeżdżamy.
No dobra, pobrudzimy auto, ale do takich zadań też samochody są stworzone i ja chcę zobaczyć, jak nim się jeździ po takich drogach, po których czasem musimy jeździć.
Uwaga, droga nieutwardzona.
Jaka jest droga?
Nieutwardzona, poinformowało Cię.
To pani jakbym nie widział, no ale... Okej, dziękuję.
Pani, ta droga nie jest nieutwardzona, ona jest niedoinwestowana. To zjedziemy sobie na parking pod marketem, bo pokażesz mi, że rzeczy, które jeszcze niedawno były w samochodach top, top klasy, teraz są dostępne naprawdę już we wszystkich autach różnych marek i Captur też to ma. Czyli co? Ja ręce sobie wezmę do góry, on zaparkuje, czy muszę trzymać na kierownicy, czy jak to działa, ten system?
Powiem tak, puścisz ręce, oczywiście musisz obserwować otoczenie, bo samochód za nas nie będzie myślał. A ja Ci za chwileczkę pokażę, jak ten system działa.
Chcę zaparkować tutaj. Parkowanie prostopadłe z wykorzystaniem asystenta, czyli próbuję zaufać komputerowi.
Wybierz tutaj i musimy...
Wybieram kierunkowskaz. Jadę do przodu. Czekam, co mi powie. Podjedź lekko do przodu, podjeżdżam. Zatrzymaj się. Wrzuć wsteczny bieg. Wrzucam, proszę pana. Jedź do tyłu. Jadę. I patrzę na zieloną kreskę, on sobie sam kręci kierą, tak?
Dokładnie tak. Patrz, jak ona tutaj znika, prawda?
Ja mam patrzeć, że jak zielona kreska się skończy, to wtedy mam się zatrzymać, tak?
Tak, już hamuj, hamuj.
Ten pan z Hyundai'a wie, że my na nim ćwiczymy. Co tam stoi? Nie. Wybierz bieg jazdy do przodu.
Dokładnie. I zobacz.
Nie dotykam kierownicy.
I patrzymy się znowu na tą linię, obserwujemy otoczenie.
Tu jest latarnia, to bezpieczniej, dobra. I wrzucam wsteczny. I co? Już teraz to będzie ostatni raz chyba, co?
I jedźmy do tyłu i zobacz, tak.
Zrobi to teraz na raz. No miło. Dziękuję. A jakieś dziękuję, jakieś buzi czy coś, że manewr zakończony.
Manewr zakończony! Brawo!
Okej, dziękuję.
<laughs>
Jacek, powiem tak, no, po mieście nie pojeździliśmy, ale ja uważam, że testowanie samochodów w mieście, w ruchu miejskim, umówmy się, wszystkie samochody w przedziale cenowym między 50 a 100 po mieście jeżdżą podobnie. Chodzi o to, jak to auto będzie jechało, dla mnie przynajmniej, jak to auto będzie jechało na trasie, czy ja będę w nim zmęczony po spędzeniu za kierownicą kilku godzin, jak ono będzie jechało po dziurawej drodze, bo po takich też czasem jeździmy, bo mamy takie i w różnych miejscach zjeżdżamy. Moje pierwsze spostrzeżenie, ten samochód bardzo, bardzo różni się od poprzedniego Captura. Jest to zupełnie inny samochód i wróżę mu fajną karierę, bo poprzedni Captur fajnie się sprzedawał, to był taki miły samochód, bo on był miły z wyglądu. To nie był król autostrad, bo jeździłem poprzednim Capturem i teraz widzę, że ten będzie dużo fajniejszy, jest dużo wygodniejszy, lepiej wyciszony. No z tym silnikiem to oczywiście nie ma porównania, te 130 a 90 koni. Przede wszystkim w tym samochodzie mi się wygodnie siedzi, a mi w niewielu <laughs> samochodach się wygodnie siedzi. Mam swoją ulubioną markę, którą jeżdżę prywatnie, Nie będę mówił jaką, w której są wzorcowe dla mnie fotele, bardzo wygodne i później w wielu samochodach, nawet nowszych, nawet droższych, nawet lepiej wyposażonych, mam ten problem, że źle mi się siedzi w fotelu. A w Capturze, o dziwo, nie siedzi mi się bajecznie, idealnie, komfortowo, ale siedzi mi się dobrze. Dużo lepiej niż na przykład w niektórych autach niemieckich, dobrze wyposażonych za podobną cenę, więc naprawdę ten fotel też jest inny, też jest dopracowany, jest wydłużone siedzisko, przede wszystkim wyprofilowanie oparcia, wyprofilowanie zagłówka. To jest dla mnie jedna z rzeczy, na którą przede wszystkim zwracam uwagę. Tam spróbujemy tamtą dróżką? Ty, atakujemy tą górę, co? Bez problemu. Idziesz, stary. Pojeździliśmy sobie po drodze szybkiego ruchu, poparkowaliśmy trochę po mieście, no ale ja chciałem zobaczyć, jak ten samochód się sprawuje, może nie w terenie, bo to nie jest samochód terenowy, ale na takich drogach, którymi często dojeżdżamy, gdzieś tam mieszkając pod miastem albo mieszkając na nowych osiedlach, jak ten ładny, wychuchany kapturek będzie sobie radził na błocie. I radzi sobie naprawdę całkiem nieźle. Góra, błoto nie stanowi dla niego problemu. Ten prześwit jest taki, że można sobie na wiele pozwolić. Nie wiem, czy się chłopaki nie będą gniewali, że obłociłem auto, ale to zrobiliśmy na sam koniec testu.